Siema, z tej strony Patryk i tak na początek chcę powiedzieć, e, Damian, przepraszam, wybacz mi, ta osoba będzie wiedziała, o co chodzi. Przechodząc do sedna sprawy, witam Was w drugim filmiku, w którym będę promować użytkownika Minecrafciarze. Jest to bardzo fajny kanał, prowadzi go bardzo fajna osoba. E, Jak widzicie, w tle jest odcinek Walka o przetrwanie, w którym ja sam wystąpiłem i wyszedł rewelacyjnie. Mam nadzieję, że po tym filmiku będę mógł z nim nagrywać kolejne, bo mamy bardzo dużo pomysłów. Tak, proszę Was, abyście go subskrybowali, dawali mu łapki w górę, e, fajne komentarze. Mi się podoba. Tak więc przepraszam Cię jeszcze raz. Sorry, sorry. Tak, widzowie, jestem czuły. <laughs> No. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o nim, o, Ro- o Roko też, o mnie też. Do zobaczenia. Cześć.